Prawie już jesteśmy przy 10. części tych zadań do matury. I tak, już możesz tu zobaczyć, z czego będziemy korzystać. Wszystko jest w tablicach maturalnych pod podpunktem trygonometria. I zadanie pierwsze. Liczba cosinus 120 stopni jest równa liczbie. No i właśnie. Czyli co my mamy? Cosinus 120 stopni. Czyli patrzę. Mogę sobie skorzystać albo z takiego wzoru, albo z takiego. No i co nam to da? No i dobra, czyli tak, pierwszy sposób, korzystam z pierwszego wzoru. Czyli cosinus 120 stopni równa się cosinus 90 stopni plus 30 stopni. 90 plus 30 to jest 120, stąd się to wzięło. I tak, 90 plus alfa to jest minus sinus alfa, czyli minus sinus 30 stopni. 30 stopni to jest sinus 30 stopni to jest 1 druga, więc mam minus 1 druga. Zwróć uwagę, że tu jest sinus 30 stopni, nam wyszedł minus, to nie będzie to. No to teraz właśnie. Jak to rozgryźć? Zwróć uwagę, że w jednym miejscu występuje ta nasza minus 1 druga razy tangens 45 stopni. Czyli domnożyli sztucznie jedynkę. Czyli zrobię tangens 45 stopni, to jakbym nie zrobiła nic. Dlaczego? Bo tangens 45 stopni to jest 1. Czyli mam minus 1 druga razy 1. Po prostu ten tangens 45 stopni to jest taka zakamuflowana jedynka w przebraniu. Więc odpowiedź C jest tą odpowiedzią poprawną. No i dalej mówiłam, że można na dwa sposoby, no nie? No to drugi sposób, drugi wzór. Cosinus 120 stopni równa się cosinus 180 stopni minus 60 stopni. No i co tutaj ja mam? Minus cosinus 60 stopni, a to się równa? Minus cosinus 60 stopni to ów zaskoczenie 1 druga. I znów domnażam sztucznie <laughs> 45 stopni. I tak, nadal to tangens 45 stopni nadal jest jedynką. Nadal w kamuflażu. Dum, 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 dum. No, więc dlatego to jest odpowiedź C.
Też do tego zadania możesz podejść w ten sposób, że jak sobie to rozpiszesz, no to widzisz, że no nie bardzo ani to, ani to, więc zostaje ci tylko to. Tyle. Jak masz jakiekolwiek pytania do tego zadania, no to pytaj. Idziemy dalej. A dalej mamy klasyk. Zbiorem wartości funkcji kwadratowej f jest przedział minus 3 plus nieskończoność. Funkcja f może być określona wzorem. No i dobra. Więc tak, mamy funkcję kwadratową, no nie? Za dużo tutaj nie będziemy myśleć. Mamy tak i tak. I mamy dwie opcje przy funkcji kwadratowej. Może ona być taka, może ona być taka. I tak. Dym, dym, dym. P, Q, P, Q. Czekajcie, bo coś mi tu szura. I tak. Tu zbiór wartości jest odkąd? Od minus nieskończoności do naszego Q, tak? Czyli od minus nieskończoności do Q. A tu od Q do plus nieskończoności, od Q do plus nieskończoności. I tak, tu co nadal wiemy, że tu nasza a jest większa od zera, tu a jest mniejsze od zera, bo parabola smutna to przy x kwadrat mamy minus, tu jest dodatnie. Więc wiemy, że na pewno odpowiedź A i D odpada. Dlaczego? Bo tu mamy a równe minus 3, a tu mamy a równe minus 2. I to jest mniejsze od zera, a my tak nie chcemy. I wiemy, że zbiór wartości jest od q do plus nieskończoności. No to popatrzmy. U nas nasze q wynosi minus 3. Tu ciasko. No to który wzór mi opisuje q minus 3? Odpowiedź C. Tak? Bo tu jest dana funkcja kwadratowa jest w postaci kanonicznej. I to, co jest za kwadratem, to jest nasze q. A my potrzebujemy, żeby to q było minus 3. Pium. I tyle w tym zadaniu. Fajne, co? I już, jak masz pytania, daj znać. I idziemy do kolejnego zadania. W trójkącie równoramiennym, no to sobie zrobimy trójkącik. W trójkącie równoramiennym, pęk, pęk, pyk. Co mamy? Ramię ma długość 16.
I tworzy z podstawą trójkąta kąt o mierze 75 stopni. Tu też jest 75 stopni. Jak tu jest 75, tu jest 75, to tu jest 30 stopni. Dlaczego? Gdyż ponieważ suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180, więc 75 stopni plus 75 stopni plus jakaś alfa musi nam to dać tyle. Czyli alfa równa się 180 stopni minus 150 stopni to jest 30 stopni. I dlatego tu mamy 30 stopni. I co dalej? Ani nie mamy wysokości, ani mamy nic, a mamy obliczyć pole. Ale tutaj trzeba otworzyć tablicę maturalną. I mamy wzory na pole trójkąta. I jest taki jeden wzór na pole trójkąta, który mówi nam o tym, że pole to jest sinus między dwoma ramionami, które znamy, między dwoma bokami. Czyli u nas jest tak, pole równa się 1 druga ramiona mamy razy 16, razy 16, razy sinus 30 stopni. A to się równa 1, 8, czyli jest 8 razy 16 razy 1 druga 1, 8. To się równa 64, czyli odpowiedź D. Jeszcze raz, jak to działa? Ten wzór na pole trójkąta działa tak, jak na przykład tu byśmy mieli 30, dobra, niech będzie 30, 90, proszę się nie czepiać, że tam nie ma idealnie. I tu niech będzie, jak to byśmy mogli zrobić, 5, 4, 3, no nie? To pole to jest to razy to, czyli to razy to razy sinus tego, albo to razy to razy sinus tego kąta, albo ten bok razy ten bok razy sinus tego. I tyle. Jak masz jakiekolwiek pytania, to daj znać. I lecimy dalej. A dalej co my mamy? Punkt S jest środkiem okręgu. Kąt alfa wynosi. No i teraz tak, czekajcie, wezmę tutaj to nam, żeby trochę większe było. Ale jak zwykle w moim życiu nie będzie nic aż takie łatwe. Ach, poczekajcie, bo mi się tu wszystko wykiełbasiło.
No, dobra. I będzie to powiększone. I tak. I musimy obliczyć tą alfę. A jak do tego dojdzie? W bardzo fajny, prosty sposób. Mianowicie, to jest 84 i jak to sobie poprowadzę to to jest takie samo jak to, prawda? To są generalnie promienie. Jak tu jest 24 stopnie, to tu też jest 24 stopnie. Jak tu jest alfa, to tu po drugiej stronie też jest alfa. I teraz tak. Mając już to, jest kilka dróg, żeby zrobić to zadanie. Jedna z nich jest taka. Pierwsza droga, pierwszy sposób. Tu mam 84, nazwijmy to beta. To duże będzie tutaj gamma, czyli nasza gamma to się równa 24 stopnie plus alfa, prawda? A wiemy, że beta to się równa dwie gamy, tak? Bo to jest kąt środkowy i kąt wpisany oparty na tym samym łuku. Więc 84 stopnie równa się 2 gamma. Podzielimy to na 2. Dlaczego? No, żeby wyliczyć tą naszą gamę. Jak będziemy mieć wyliczoną gamę, wtedy wyliczymy alfę. I dzielimy 84 podzielone na 2. Tak, zapomniałam pisać. I 84 podzielone na 2 równa się 42. Czyli teraz mogę z tego skorzystać, że 42 stopnie to się równa 24 stopnie plus alfa. Czyli alfa równa się 42 stopnie minus 24 stopnie. Czyli alfa równa się 18 stopni. Tak, koniec zadania. Ale mówiłam, że można to na kilka sposobów zrobić. Czyli pierwszy to jest taki najszybszy, no nie? O, chyba się nie zawiesiło. Dobra. Nie wiem, czemu tak się stało, ale no, przepraszam Ciebie za taką niedogodność. Drugi sposób jest taki, że wyliczamy tutaj ten kąt.
Ale delta. I znów korzystamy z tego, że suma kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180, 24 stopnie plus 24 stopnie plus kąt, nazwijmy to sobie A, B, C, A, S, C, A, S, C. Tak? No i teraz mamy co? 180 stopni minus 24 stopnie i minus 24 stopnie. Czyli mamy 132 stopnie równa się kąt ASC. Czyli tu mamy 132 stopnie. Taki kąt to jest kąt pełny, prawda? Więc teraz tutaj po drugiej stronie wyliczę ten kąt. Zaraz zobaczysz po co. Czyli mamy tak 132 plus 84 to jest 216 minus 360, czyli ten kąt ma 144 stopnie. Dlaczego? Bo 360 stopni, coś mi się przycina, minus 132 stopnie i minus 84 stopnie. Tak? I 144 minus 180. Nadążasz do tego momentu? Zaraz zrobię podsumowanie. Więc teraz mam ten trójkąt. Więc teraz patrzę na trójkąt B, S, C. I znów mamy 180 stopni równa się 144 stopnie plus nasza alfa plus nasza alfa. Czyli 36 stopni równa się 2 alfy, czyli 1 alfa równa się 18 stopni. I tak, jeszcze raz może tutaj wkleję ten. O. Więc tak, pierwszy sposób, to będzie drugi sposób. No, chodź tutaj, chodź, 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 chodź do mamusi. I tak, pierwszy sposób polegał na tym, że wykorzystałam, że to jest 84, tu była gama, tak? I że tą gamę można było podzielić promieniem i tu wiedziałam, że jest 24 stopnie, a po drugiej stronie jest alfa. I to był ten pierwszy sposób. Drugi sposób był taki, że też musiałam wyliczyć to, co wcześniej wyliczałam, tak? Czyli tutaj było, wiedziałam, że jest 24 stopnie, tu wiedziałam, czyli 132 stopnie, to jest to. Jak już to miałam, to mogłam obliczyć kąt po drugiej stronie, korzystając z tej zależności, to jest to tu. I wtedy tu wiem, że jest alfa i tu jest alfa, no i tą alfę wliczam z tego.
I to jest tyle. Wybierasz zawsze tą metodą, którą jest Tobie łatwiej liczyć. Dla kogoś może być to problematyczne, a ktoś łatwiej policzy to. Ty się tym nie przejmuj, komu jest łatwiej czym liczyć, Tobie ma być najłatwiej to zadanie zrobić. No i chyba to wszystko. Zapraszam na jutro.